Spichlerz Woli Łeb, znajdujący się na gdańskiej wyspie Spichrzów, zostanie niebawem rozebrany. Decyzję w tej sprawie podjęły władze miasta wraz z wojewódzkim konserwatorem zabytków. Na niszczenie historycznego obiektu nie zgadza się jednak Towarzystwo Opieki nad Zabytkami.
Decyzję o rozbiórce podjęto jesienią zeszłego roku na wniosek właściciela terenu. Teraz zakończył się już przetarg na wykonawcę robót wyburzeniowych. Z decyzją o usunięciu historycznego zabytku nie zgadzają się jednak członkowie Towarzystwa Opieki nad Zabytkami.
Nie zgadzamy się z rozbiórką spichlerza Woli Łeb, ponieważ jest to jeden z najcenniejszych obiektów historycznych w tej części Gdańska. Jego ochrona i zachowanie w obecnej formie i w obecnym miejscu jest podstawowym warunkiem realizacji zapisów Konstytucji i ustawy o ochronie zabytków.
Władze miasta twierdzą jednak, że nie można już nic zrobić. Wydana decyzja jest prawomocna, a Towarzystwo Opieki nad Zabytkami nie jest żadną stroną w tej sprawie.
Wypowiedział się prawnik Dyrekcji Rozbudowy Miasta Gdańska, no i stwierdził, że ta decyzja jest prawomocna i obowiązująca.
Wykonawca wyłoniony w przetargu będzie miał 21 dni na rozbiórkę całego obiektu. W tej chwili decyzję o wyburzeniu historycznego spichlerza może zmienić właściciel terenu bądź władze wyższej instancji.
Prawo przewiduje, że o to, żeby cofnąć taką decyzję o pozwoleniu na rozbiórkę, powinien się do nas zgłosić sam wnioskujący, czyli w tym przypadku spółka Ognisty Wóz, która wnioskowała o pozwolenie, lub instancja wyższa, którą w tym przypadku jest wojewoda pomorski.
Na zmianę decyzji jednak się nie zapowiada. Żadna z wymienionych stron nie zgłosiła postulatu, który anulowałby decyzję o rozbiórce. Wniosek Towarzystwa Opieki nad Zabytkami nie wpłynął również na stanowisko konserwatora zabytków.
Decyzja konserwatora jest ostateczna. Towarzystwo Ochrony Zabytków złożyło od niej odwołanie. Spokojnie czekamy na rozstrzygnięcie tego odwołania. Z analiz prawnych, jakie także przeprowadziło miasto, wynika jakby, że odwołanie nie wstrzymuje samej procedury zarówno przetargowej, jak i rozbiórkowej spichlerza. Tak więc czekamy na rozstrzygnięcie przetargu i pod okiem konserwatora ten spichlerz będzie mógł być rozebrany.
Konserwator wprowadził jednak zapis, że historyczne elementy spichlerza powinny zostać odzyskane i wykorzystane przy budowie innych obiektów na tym terenie.
Takie kamienne jakieś rogi, jakieś tablice inskrypcyjne, to wszystko będzie.
Miłośnicy historii twierdzą jednak, że realizacja prac przewidzianych w pozwoleniu konserwatora zabytków doprowadzi do zniszczenia spichlerza i nie pomoże tu ratunek pojedynczych elementów.